Aplikacja to dziś pierwsze wrażenie, które często decyduje o tym, w jaki sposób ta relacja z nowym bankiem będzie się rozwijała. My mamy na to swój własny pomysł. Nie chcemy być kolejną aplikacją kolejnego banku na polskim rynku. Wyciągamy wnioski z wieloletniego rozwoju już tych rozwiązań w Polsce i znaleźliśmy naszą niszę. Likwidujemy tryb skomplikowany. Oferujemy doskonały minimalizm. Cały bank i tylko bank. Aplikacja, która jest prosta, nie wymaga specjalistycznej wiedzy, aby z niej korzystać. Aplikacja, która nie zaskakuje i czujemy, że nasze pieniądze są w niej bezpieczne.
Aplikacja różni się warstwą technologiczną, funkcjonalnościami i to, o czym dzisiaj domykamy tą zmianę, o czym dzisiaj komunikujemy, warstwa wizualna. W perspektywie kilku miesięcy zwiększyliśmy wydajność, szybkość, sprawność działania naszej aplikacji, tak żeby była niezawodna dla naszych klientów. Uzupełniliśmy luki funkcjonalne, które klienci nam wskazali. Między innymi dodaliśmy możliwość wymiany walut, uzupełniliśmy ofertę płatności, systematycznie rozwijamy też możliwość zarządzania produktami. Postawiliśmy na doskonały minimalizm i chcemy w ten sposób stanowić realną alternatywę dla innych aplikacji bankowych, które klienci mogą wybierać.